Siema, z tej strony Slovenskoball. A w dzisiejszym odcinku zagram Szwecją i spróbuję... Nie wiem, co to w ogóle jest. A, Unia Szwedzko-Norweska, coś takiego jest. O, w sumie tym mógłbym... Bo był taki jeden pomysł z komentarza. Spróbuję wam to pokazać. A dokładniej to tego komentarza. I widz tam proponował, żebym spróbował zagrać Szwecją i zdobyć całe wybrzeże Morza Bałtyckiego. Tylko będzie dosyć duży problem, a mianowicie to, że jest tutaj Rosja. No i na szczęście nie mają jakiegoś wielkiego dostępu do Bałtyku. Ale no wiadomo, co ja zrobię. <laughs> No tak, na pewno nie zrobię, żeby ich pół świata zaatakowało 100%. Dobra, wracając tutaj. Dam sobie w badania oczywiście. I tradycyjnie też w utrzymanie wojska. Okej, podatki. Jak będą takie? Towary. W sumie towary mógłbym lekko Nie, dobra, na razie chcę tutaj, żeby ten kraj się rozwinął. Także widzimy się zaraz. Okej, trochę tą Szwecję rozwinąłem, mam jakieś 500 tysięcy. Teraz to usunę, ile zarobię? 34 tysiące, okej. No szkur... Dobra. Co ja bym pierwszy zaatakował? Chyba Niemcy. Wiem, że to może brzmieć głupio, ale spróbowałbym, bo na początku te państwa nie będą zbyt silne. Więc na koniec jakbym sobie zostawił te najsłabsze, to w sumie mogłoby być to dobrą taktyką. Tylko sobie zapiszę grę, w razie czego. Bo jednak nie chce mi się od nowa wszystkiego robić, absolutnie. Wiadomo, no jeszcze teraz nie jestem na jakimś tam nie wiadomo jakim etapie, ale no wyobraźcie sobie, co gdybym zapomniał sobie zapisać gry przed wojną z Rosją i po prostu wszystko było w dół. Chociaż nie no, w sumie wtedy to... A dobra, walić, bo wtedy to w zasadzie dałoby się jeszcze coś zrobić. Chociaż dobra, teraz mógłbym sobie zapisać też. Okej. Dobra. I... Okej. I teraz, no dobra, 200 ty... Bez jaj, że w tym Malmo nie ma portu. Ja nie mogę, jaki jestem głupi. <clears throat> Dobra. Niech Francja zaatakuje Niemcy. Polska nie, bo mi zeżrą ten dostęp tam do morza. No i w sumie Austrii mogłem nie prosić, bo to niezbyt mądre jest. No i dobra, zaatakuję także Niemcy.
O kurde, 34 tysiące, no to nieźle. Ale dobra, to jadę na prowincję. No, bez jaj, że nie, jak oni nie będą mieli nic w Berlinie, ale okaże się, że mieli całą armię w jakimś Greifswald, to ja nie wiem, ta gra naprawdę nie ma żadnej logiki. No, <laughs> wiedziałem, to zawsze tak w tej grze jest. Nie wiadomo w sumie nawet czemu. Dlaczego oni nie bronili tej stolicy nic, tylko jakiegoś losowego miejsca? Nawet nie mają armii dosłownie, dobra. Czy ja mogę już im przejąć? Dobra, wezmę też to, żeby nie było, że ktoś tam napisze, że Arm actually to jest część Morza Bałtyckiego. No dobra, jeszcze tutaj zaatakuję. Niemcy się nie zgodzili, no kurde. Co to? 29 tysięcy, no chyba was coś. Dobra, ja im będę chyba spamował tym pokojem tutaj, żeby mi dali ten dostęp do morza tutaj. Dobra. I nie zgodzili się, no bez jaj. No bez jaj, co wy robicie? Nie, no. O, jak ja nienawidzę tego. Skipnąłem turę, to jest najgorsze za każdym razem. Kurde, dobra. Chyba to się nie uda. No dobra, jeszcze im pospamuję tym, może się nareszcie zgodzą. Jednak nie walczą tylko ze mną, ale też z innymi państwami tutaj. Co ja znowu zrobiłem? Nie wiem, dobra. Przepraszam za to coś, co się pojawiło przed chwilą na ekranie. Dobra, gdzie mnie tu? Dobra. Okej. Kurde, nie, to chyba nie ma szans żadnych, że mi się to uda. Coś tak sądzę, bo oni się w ogóle nie chcą zgodzić. A dobra, bez tego, bo oni mogą, może być, że się uparli na to, że muszą mieć tą prowincję, nie wiadomo czemu. Nie, dobra. Ech. Nie wiem, czy to może się udać. Ja tutaj wezmę, tutaj poatakuję jeszcze. Nie wiem. Kurde, przydałoby się coś zrobić, żeby tutaj obstawić, żeby w razie czego mi tego nie zajęli. O, wchodzą mi tam gdzieś już. Już mam jakieś informacje, że moje wojska nie wiadomo co tam, nie wiem. Że są odcięte chyba od reszty kraju.
Okej. Bez jaj. No bez jaj. No <laughs> straciłem całą armię. Dobra, ja chcę pokój. Dajcie mi to. Dajcie mi to. No, co ja zrobiłem? Nie, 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 nie. Dobra, już tu, no kurde. Już tutaj Niemcy są chyba niszczone, także mogę tutaj zaatakować coś. Okej. Tutaj jeszcze się pojawili. Przepraszam za to, że w sumie nie wiem. Dobra, nieważne. Zajmę się tymi Niemcami, a nie jakieś... Nie wiadomo co. Dobra. <laughs> Nie mogę. 8 wojsk. Naprawdę to 8 wojsk zdziała tak wiele na pewno. Nie wiem, co oni sobie myślą. Dobra. No i mi zajęli Berlin. Dobra, poczekam tutaj jeszcze trochę. Czy ja w ogóle mogę przejąć całe to, czy... Dobra, mogę, w razie czego. I tutaj przejść szybko, jeśli się uda. Udało się, o dziwo. Okej. No, Niemcy tutaj... Okej, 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 okej. Teraz przejąć tutaj. W sumie mogę wszystko, to wezmę. Wiem, że granice są brzydkie. Oj, bardzo brzydkie. Ale no. Przyda mi się więcej terenów niż prawie nic. A no i podbiję sobie te wysepki tutaj obok Finlandii, bo czemu by nie. No i spróbuję także Estonię. Okej, wyląduję na tych ich wysepkach. Nie, może się to udać. O, jednak <laughs> może być ciężko. Dobra. No czemu ja tego nie... Dobra, jednak chyba się nie uda ten atak na Estonię. Nie wiem, dobra. Ma to niewielkie szanse powodzenia, ale naprawdę niewielkie. Dobra, nie, oni mają większą armię ode mnie, to nie ma sensu. Muszę coś zrekrutować na szybko w Sztokholmie jako wsparcie i tyle. No, jednak nie wsparcie, po prostu... No, dobra, nie wiem. Dobra, desant. I teraz oby się udało chociaż. Dobra. Okej. Okej, tak więc tutaj zrobiłem armię liczącą 507 tysięcy. I spróbuję tą armią zaatakować Danię. Dobra, tutaj podbiję tą wysepkę. Okej, dobra. No kurde, nie wiedziałem, że da się tędy Ach, dobra. Tutaj niech pójdą. Tutaj. Nie wytrzymam sam ze sobą, no po prostu nie. Czemu ja skipnąłem turę kolejną? Ech, dobra. Tutaj niech ci idą stąd. Okej, dobra, może nie będzie aż tak źle, jak tutaj, kurde, dwie tury skipnąłem. Znaczy, no dobra, nie dwie, ale... No ale, dobra, nie wiem.
Okej. I właśnie oni mają te... A nie, nie mają Grenlandii, dobra. Myślałem, że będą się zgadzali na pokój, dlatego że nie zająłem im jakiejś Grenlandii, na której nic nie ma. Na szczęście tutaj Grenlandia i jeszcze to drugie coś są niepodległe. Okej, tak więc tutaj zabieram sobie całą Danię. No i zaatakuję zaraz Łotwę. <laughs> Okej, więc tutaj atakuję tą Łotwę, a potem chyba po prostu Estonię i tyle. Okej, i tutaj już mogę... No co ja znowu zrobię? Dobra, i tutaj już chyba mogę tak zrobić i tyle. Dobra. Udało się. Nie wiem, czemu te państwa są tak słabe. No tylko w sumie Niemcy były mocne. Chociaż dobra, czego ja oczekuję od jakiejś Łotwy. Okej, teraz oczywiście Litwa. No i zaraz przydałoby się już przygotowywać się na tą Rosję. Jakie z nimi... O kurde, mam z nimi słabe relacje. Ja nie chcę, żeby mnie zaatakowali nagle. Dobra, z nimi mam dobre. Niemiec nie muszę się za bardzo raczej bać. Z Polską mam słabe. No w sumie, ta, no Polskę też będę musiał zaatakować potem, no dobra. Okej. To tutaj, nie wiem, te wojska wezmę. Ile mam? 300 tysięcy. Na Polskę raczej nie wystarczy. Mogłoby starczyć na Finlandię, także spróbuję i także ją zaatakować. Chociaż dobra, wiecie co? Po chwili namysłu, jak tak to ten, stwierdziłem, że nie ma sensu atakować Finlandii, bo z ruskim będę miał za duży front i ciężko mi to będzie obstawić. Także Finlandię gdzieś bardziej pod koniec tutaj zdobędę. Wiadomo, mógłbym zdobyć im tylko te prowincje graniczące z Bałtykiem, ale jednak chyba wolałbym ich całych zniszczyć. Dobra, chyba jednak z Rosją będzie łatwiej, jak oni tutaj z Chinami już się biją. Nie wiem, mam nadzieję, że Chiny zajmą tutaj dużo tej Rosji. Chociaż w sumie, nie wiem, czy nie byłoby... Dobra, nie wiem, zapiszę sobie grę zaraz i spróbuję Rosję zaatakować, żeby jej zabrać Kaliningrad oraz tutaj te parę prowincji. Raczej <laughs> Dobra, może niekoniecznie raczej, ale może się uda. Kurde, tak szczerze, chyba za późno się skapnąłem, że Rosja walczy z Chinami. I tutaj Chiny już Rosję kompletnie dobijają i jedyne, co mi zostało zająć, to Kaliningrad. Nie, mam nadzieję, że Chińczycy nie skupią się na tych terenach tutaj, a że przejmą sobie bardziej coś tutaj, nie wiem, zobaczę, jak to tutaj się zakończy. Okej, tutaj coś Rosjanie zaatakowali, ale to jeszcze nie pora, żeby ich atakować. O dobra, Rosja się odbija, także ich zaatakuję już.
Dobra. A tutaj Chińczycy dałem im dostęp wojskowy, w sumie nie wiem czemu. No i dobra, teraz zaatakuję Rosję. Póki jeszcze jakoś da się to zrobić. Tylko muszę przypilnować, żeby oni jakby tutaj zdobyli Petersburg i w ogóle. Wiem, że to głupio trochę brzmi, ale to po prostu dla mnie będzie bardzo ważne. O, dobra, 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 szybko. Okej. Dobra, chyba się uda. Dobra, mam ich wybrzeże do Morza Bałtyckiego. I no dobra, nie będę brał aż tyle. Ja chcę tylko to. Dobra, Rosja się zgodziła, także największy problem w tym challenge'u właśnie został zażegnany. Dobra, i w sumie już zaatakuję tą Finlandię. Czy naprawdę ja nie mogę mieć spokoju, tylko ten, muszę mieć jakąś wojnę z Brytyjczykami? Weźcie mnie, dajcie spokój. Jeśli nie chcą zgodzić, no. Dobra, nie wiem, Francja niech ich zaatakuje. No Kanada to nie. O, USA niech ich zaatakuje. I z USA poprawię relacje, żebym z nimi nie miał wojny w razie czego. Z Francją w sumie też. Z Polską na razie raczej nie muszę. Okej, czy oni w końcu podpiszą ten pokój? CI. A i tak w ogóle zdobyłem od tutaj Wielkiej Brytanii jedną prowincję. Okej, tak więc atakuję Finlandię. Kurde, nie zapisałem gry. Trochę może być słabo, ale... Nie, raczej nie będzie Finlandia aż tak mocno, no. 10 tysięcy. Mam nadzieję, że oni mi nie robią Kurde, oni robią jakiś desant, a ja nie przygotowałem się na desant żaden. Dobra, muszę ich w miarę szybko zająć. Nie wiem, gdzie oni ten desant w ogóle robią. Na moją stolicę, czy co? Nie wiem, oni się cofają. Chciałbym wiedzieć, co oni w ogóle próbują robić teraz. Co oni pływają sobie po prostu po Bałtyku całym. O kurde, 40 tysięcy. Ile? 27 tysięcy, o kurde, dobra, muszę tutaj coś ogarnąć to. Dobra, chyba będzie trochę ciężko. Ciężej na pewno niż myślałem. Ale nie spodziewałem się, że Finlandia może być tak mocno. Kurde, zaskoczyli mnie. <laughs> 91 ludzi mi zostało. Nie, to słabo wygląda naprawdę. Dobra, i mi zniszczyli tych 70, nie wiem, dobra, nieważne.
Dobra. 10 tysięcy, dobra. Okej, i no, z was chyba coś. Dobra. Najgorsze jest to, że ja mam większość mojej armii gdzieś na górze i po prostu oni idą tutaj, a bo Finowie mi tutaj podbijają wszystko w tych okolicach, a ja mam całą armię tutaj i będę ich tak gonić pewnie przez pół godziny. Dobra, najpewniej już Finlandia zaraz upadnie, bo już nawet wojsk nie mogą rekrutować i po prostu im zostały jakieś, nie wiem, no na przykład 11 ludzi tutaj, no to zdecydowanie ta armia nie jest w stanie mi już zagrozić. Ale serio, zdziwiłem się, że oni aż tyle wyciągnęli tego. Myślałem, że będą znacznie słabsi. Dobra, Finlandii nie ma. Okej, także Finlandia jest moja i jeszcze zostaje mi Polska. Okej, tak więc mam milion armii i zaatakuję właśnie teraz Polskę. No, nie będę nawet zapisywał, bo to dziwne, jak się nie uda. Dobra, zaatakuję tutaj. Okej. O kurde, dobra. Tutaj jakieś 8000 atakuje, dobra. Francja mi wysłała zniewagę, o kurde. Z Francją teraz będę miał złe relacje. Mam nadzieję, że mnie nie zaatakują w jakimś losowym momencie, bo to będzie naprawdę słabe dla mnie. Okej. W sumie taki potop szwedzki drugi zrobiłem. Dobra, tutaj, tutaj. No i wchodzę tutaj do Warszawy już. Okej, nie, szczerze, Polska ma... O kurde, tutaj mnie w Wrocławiu zatrzymali. Myślałem, że w Warszawie też to zrobią, ale na szczęście nie. Dobra, ja tutaj na Śląsku muszę wsparcie jakieś wysłać, bo oni tam serio dużo mieli. A z atakiem tutaj jeszcze się wstrzymam. Dobrze, że się wstrzymałem chyba. Dobra. I teraz tutaj zaatakuję. Dobra. Tutaj ci niech pójdą. No kurde, tutaj wziąłem czy nie? Chyba... Kurde, nie wziąłem. Dobra. Szybko, żeby mi tutaj nie rozlali się wszędzie.
Kurde, tutaj też coś mało tych. W sensie nie, że mało, tylko w ogóle ich nie ma. Tych wojsk tutaj. Dobra, zaczynam z nimi przegrywać, więc nie wiem, spróbuję podpisać jakoś pokój. Dobra, Polacy, dajcie mi po prostu dostęp tutaj wasz do morza i dam wam spokój. Dobra, tutaj jeszcze to wezmę. Okej. No i nie wiem, to słabo wygląda, bo większość wojsk to ja mam teraz na Śląsku. Dobra, zgodzili się na szczęście. No i dobra, czemu ja ich tutaj przeniosłem? Dobra. Poprawię sobie relacje z Francją chyba, albo nie mogę, dobra. No tak więc mam tutaj cały Bałtyk. No i w zasadzie tyle. Ja was żegnam i na